Cześć, to znowu ja, Rafał. Witam Was na kanale Bez Pretekstu i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co to do mnie dotarło z dalekiego kraju. Prosto z Chin. Kolejna nowość Xiaomi i jest to kamerka samochodowa DashCam. I nie mogę zbyt wiele Wam na jej temat pokazać, powiedzieć, ponieważ jak widzicie, wszystko jest po chińsku, a może nie widzicie, ale Wam zaraz pokażę. Pudełko, jak widzicie, ale może zajrzyjmy po prostu do środka. I otworzymy kamerkę i zajrzymy, co jest w środku. W końcu będzie to tylko rozpakowanie. Powiem Wam jedno. Może się okazać, że ta kamera będzie najciekawszym dodatkiem samochodowym, najciekawszą kamerką tego typu dostępną. O, bynajmniej tak się zapowiada. Więc ściągam wstążkę, kartonowy pasek, którym przełożone jest pudełko. Taki sam typ pudełka widzieliśmy, jeżeli oglądaliście moje rozpakowanie na Periscope, w przypadku rozpakowania ich Action Cam. Więc tak, tutaj pokazuje nam się troszeczkę więcej informacji. Oczywiście są one zawarte w języku producenta, więc po chińsku i oczywiście nic Wam na ten temat nie powiem. Więc może po prostu otwórzmy ów pudełko i zajrzyjmy, co jest w środku. O kurczę. O, proszę bardzo. Więc tak, kamerka jak kamerka. Jest troszeczkę większa od kamerki sportowej, ale może odłóżmy ją na razie na bok. Więc tak, w środku fajne jest to, że pudełko zostało specjalnie wyłożone pianką, żeby kamerka się nie uszkodziła. W końcu miała kawał drogi do przebycia. Przyjechała z samych Chin. Oprócz tego, co znajdziemy w pudełku? Instrukcję, która pewnie będzie tak samo pomocna jak same opisy na kartoniku. Tak, wszystko po chińsku, więc słabo pomocna, ale mam nadzieję, że poradzę sobie bez tego. No i przewód. Przewód musi być wystarczająco długi. To jest przewód do zasilania. Przewód musi być wystarczająco długi, by można go było skryć pod tapicerką naszego samochodu. Pod podsufitką, później w słupku bocznym, oczywiście na dół, aż do jakiegoś zasilania. Przewód wydaje się, że jest wystarczająco długi. Oczywiście sprawdzę to, jak będę ją montował. Cóż tu jeszcze znajdziemy? Znajdziemy tu jeszcze coś.
Ładowarkę samochodową, proszę bardzo. A także delikatny, maluteńki uchwyt, przyssawkę, która umożliwi nam zamontowanie kamerki. Więc tak, sama kamerka, tak jak wspomniałem, jest troszeczkę większa od kamery do zadań specjalnych, której prezentację także znajdziecie na moim kanale, ale w międzyczasie pokażę Wam, jak się prezentuje w stosunku do właśnie na przykład GoPro Hero 4. Jak widzicie, jest troszeczkę większa. Nie przeszkadza to w żadnym stopniu, bo ona będzie zamontowana gdzieś na wysokości lusterka i tam będzie sobie po prostu wisiała. Oprócz tego uchwyt, który właśnie montujemy tutaj, przesuwamy. I to by było na tyle, co mogę Wam powiedzieć na ten temat. Oczywiście w następnym nagraniu spotkamy się w moim aucie i zrobimy mały test drive. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, a także jakich efektów możecie się spodziewać, bo ponoć ze wstępnych informacji wynika, że kamerka cechuje się niebywałą jakością nagrań, szczególnie przy słabym oświetleniu. Więc pudełko jak pudełko. Zobaczymy, jak sama kamera będzie się sprawować w życiu, w trasie. A żeby to zrobić, to będę musiał ją zainstalować. I ten proces, jak i na żywo relacje zdam Wam oczywiście na kanale już niedługo. Stay tuned.